Zuza? Co tam słychać?
Dzień dobry, robię tutaj babeczki pyszne, które są dla taty, bo ma urodziny. 100 lat. Cześć!
Cześć, a ty co robisz? Aha, i co?
Tutaj.
Kwaku tutaj? Mhm, rozumiem, to papa.
Pa, pa.
No to wychodzi na to, że mamy COVID. Od dzisiaj pierwszy dzień kwarantanny. Jak tam pierwszy dzień
<laughs> Covidowca.
covidowca?
Super.
Jak się czujesz?
Bywało lepiej.
A ty czemu jęczysz?
Tutaj.
Zuzia jeje tutaj.
Cześć, kochanie.
No wyglądasz jak chora. <laughs>
<laughs> Dziękuję. Komplement od męża.
Ja objawów jako typowych covidowych to nie mam. Wczoraj fakt faktem bolała mnie dość mocno głowa, ale dzisiaj mam typowe objawy bezobjawowego covida. No zobaczymy, jak się dzień potoczyć będzie dalej. Na razie czeka nas 10 dni kwarantanny. Minimum. Zobaczymy, jak potem przebiegną testy i inne dziwne rzeczy.
Już wybrał. Tak. Nasza wspólna gra. Gra? Gra. Gra, gra, gra.
Jakoś trzeba sobie radzić na kwarantannie, nie?
No. Wow, ośmiornica. La, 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 la.
Ale wiecie co? Chyba mamy zadanie bojowe. A jakie mamy zadanie bojowe, Zuzanno?
Posprzątać wszystko.
Posprzątać wszystko. Co? Obie się bawią.
Ej! No przecież tam się już farby i nowe pędzele?
Prawda?
Tata zrobić farby.
Kochana. A kurde, mamie zupę mieliśmy zagrzać.
Wiem.
No to samochód, no poczekaj, no samochód chyba musi mieć jeszcze okna, nie? Uwaga!
A gdzie będzie? Ja znam jakieś imię.
Jakie znasz imię dla auta? Multipla.
Nie. Może... Tak.
Wiesz co?
Wow!
Proszę.
Dobra.
Jeszcze jest nieobklejony chyba cały, nie?
Ej! Tutaj!
Dobrze, dziękuję.
Tak. Pomożesz.
Mamy koła.
Proszę bardzo. Daj mi spróbować.
Ej, ej, ej! A... Straty jak zwykle muszą być. Nie? <laughs>
Ja przyszłam.
Blistry to jest dzieło szatana. Ja.
Ja. Nie maluję. Fioletowy, fioletowy, fioletowy. Fioletowy, fioletowy, fioletowy.
Lakiernictwo tu jest na poziomie fabryki Mercedesa. Teraz musimy mu narysować piękne lampy.
Ja tutaj siedzę. Malujesz na innym kolorze?
No, bo czarnym można malować po innych kolorach. Jak zmieszasz kolory ze sobą, różne, to ci wyjdzie zawsze inny kolor.
Oj.
Myślę, że w tym samochodzie brakuje jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy.
Jaki?
Pasażerów!
Andrzej.
Jest Andrzej, dobra. Adrian. Owca Krystyna. Królik Antoni. Dwa liski. Liski jak się nazywały? Rysiek i Zbyszek chyba, nie? To jest Rysiek, a to jest Zbyszek.
Nie, babcia!
To jest gdzie? Chodź do mnie, chodź tutaj do mnie. Chodź do mnie tu. Tak? To jest samochód od Multipla wujka Mateusza, która 6 osób ma, więc pojedzie tak, że królik Antoni.
Myjemy łapy. Daj, potrzymam ci zabawkę. No, myjemy łapki. Mam potrzymać? Dobra, trzymam. Myjemy. Dobra, to co? To teraz jakąś świnkę Pepe.
Pepa!
Tak?
Tak.
Jakąś świnkę Pepe i dacie teraz trochę tacie popracować, dobra?
Tak.
Dziękuję.
Już.
No to jeszcze jakąś świnkę Pepe i można wracać do roboty.
A mogę dziś chodzić do przedszkola z kapeluszykiem?
40 metrów kwadratowych z dwójką dzieci, psem i kotem. To jest jednak duże wyzwanie. Ale damy radę. Damy radę, damy radę. No, a żeby było fajniej, to mam dzisiaj urodziny. 33. Moja mama mi powiedziała, że to wiek Chrystusowy. Nie bardzo rozumiem, o co chodzi. Czy mam już się kłaść krzyżem za grzechy? <laughs> Czy po prostu dojrzałem? Nie wiem. No, ale niespodzianka fajna. Pierwszy dzień kwarantanny na 33 urodziny. Będzie lepiej. Na pewno będzie lepiej.
Teraz wrócę do swoich łóżek.
Musi być lepiej. Trzymajcie się ciepło. Miłego. Coś tu cicho. Michasia.
Proszę bardzo.
Misia. Hej. Misia!